No witam widzowie, trochę tak nietypowo, bo na Steamie aktualnie. Moi drodzy, ostatni wszedł update, dokładnie 2 dni temu, 12 stycznia. I mamy tutaj różne takie rzeczy, jak możliwość sprzedawania prowincji, możliwość budowania we wszystkich prowincjach, to też sobie sprawdzimy. Monako już ma dostęp do morza w końcu, bo był taki błąd. Ogólnie tutaj ulepszenia, optymalizacja do odnośnie AI, troszeczkę tutaj zwiększenie kosztów badań technologii, rekrutacji armii, koszty utrzymania armii, czy też zwiększenie kosztów budynków, czyli to jakby można powiedzieć, że ekonomia dostaje nerfa, ale to w sumie dobrze, bo praktycznie jak graliśmy serię polską, to faktycznie było coś takiego, że tam w XVI wieku już mogliśmy mieć czołgi. Nowy język estoński. No i moi drodzy, mamy też właśnie multiplayer. No i pytanie, jak ten multiplayer odpalić. Macie tutaj po prawej stronie Age of History 3, wchodzicie w właściwości, następnie beta i tutaj macie coś takiego jak beta multi. Pamiętajcie, że to jest beta. Później powinni wam się zaktualizować tutaj Age, jeżeli to się nie dzieje, to powinniście wyłączyć Steama i włączyć jeszcze raz. Wybieramy sobie multiplayer, zobaczmy, jak to właśnie wygląda. Oho, ładuje się widzowie. Przy okazji komputer wchodzi na jakieś lepsze obroty. Chociaż i tak działa jak odkurzacz. Ło, jest multiplayer widzowie. Aha, kampania to są... A dobra, to jest kampania. Multiplayer. Ty, tu mogę do kogoś dołączyć normalnie? A jak skakują mi kompa? Czyli normalnie jest czat. Cześć. Witam. Gdzie to się pokazuje? Witam, witam. Aha, i właśnie nigdzie nie pokazuje. Daj mi Królestwo Polskie, mordo. Co to jest 000, czat? Wróć. Jak się stąd teraz wychodzi? Jak klikam wróć i się nie dzieje, widzowie. Uwięzili mnie. O, tutaj gdzieś wlazłem. O, jestem. Jestem tu, widzowie. Cześć. O, teraz działa. Ja chcę Królestwo Polskie. Ej, jest... O, czekajcie. Aha, bo to trzeba za każdym razem kliknąć? Jesteście z Polski? A, Czech. Dobra. Gość jest z Czech chyba. Ale gość się nazywa Panda. No tak po polsku. Can I start? To znaczy jest po angielsku, widzowie. Ej, zobaczmy, widzowie, co tu się będzie działo. Ty wszyscy tak blisko siebie gramy? Kurde, wygląda to niebezpiecznie, widzowie. O, ty gramy! Jak tu z czasem? Dobra, teraz czuję, widzowie, jakiś ten, jak się to nazywa? Muszę być tryhardem, czyli próbować mocno po polsku. Gdzie to jest dyscyplina? Aha, bo to jest ten wiek. Czemu jest pauza? Dobra, gościu coś tam odpalił. Maksymalne morale wojska, cyk, myk, pyk, budowa. Ty faktycznie po 82 teraz są budynki. Weź, wyłącz mi te bonusy. Wyłącz mi te bonusy. Dawaj, kopalnię soli sobie walniemy. Cyk, myk, pyk. Wina, wina, winnica. To też spoko temat. Aha, ten gracz wziął nas na rywala. Dobra, i tutaj to, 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 to. Ty, ale my będziemy tak wolno grać? Dobra, na razie tutaj mamy armię. Czy ja, jak będę chciał wypowiedzieć komuś wojnę, to... Aha, nie wzywam tych. Nie mam, moi drodzy, jak się to nazywa? Możliwości wezwania wasali. Ty, jakoś to idzie, widzowie, jakoś to idzie. Znaczy są lagi, mi się wydaje trochę. No ja tutaj czasem nie mogę operować, to chyba host tylko może. Czyli osoba zakładająca lobby. No dobra, multiplayer. O, dobra, synchronizacja i tak dalej. Czemu oni mają 2000? Nie wiem, to jest coś dziwnego, że mają taki rok. <laughs> Fajno, fajno. <laughs> Fajno, fajno. <laughs> To nieźle, widzowie. Kurde, tutaj co z kimś poprawię relacje, to się okazuje, że nagle są moimi, moi drodzy, tymi rywalami. Znaczy, no powiem wam tak, rozgrywka idzie dosyć powoli. <laughs> Postaramy się tutaj coś pograć, nie wiem, godzinę i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Przydałoby się na pewno tutaj szybko podbijać, ale właśnie no tak, na razie to idzie powoli. Co to jest, jakaś wojna? Czekaj, kto był graczem? Tutaj ten gościu z Austrii, co nie? To był gracz. Multiplayer. Tak, Austria, on tu już atakuje. Jeszcze mamy gościa z Węgier i Francję. Mam nadzieję, że Węgier nie będzie chciał mnie atakować. Dobra, tutaj sobie coś rekrutujemy. No, idzie to powoli, ale nie wiem, czy to jest kwestia po prostu tego, że ten host ustawi taką... Aha, jeszcze pauzę odpalił. Request to play. A, request to pauza i request to play. A, to ja to robiłem! <laughs> Dobra. I ostro. <laughs> Czemu to w ogóle jest taki ten kwadracik? A, doradców może sobie jakiś w ogóle wezmę. Na pieniędzy nie mam. Ale taki multiplayer byłby spokój. Ej, mordeczka, jak to oglądasz, to napisz na Discordzie, to zagramy. <laughs> Jakąś serię zrobimy. Ja nie jestem przyzwyczajony do tak powolnej gry. <laughs> U mnie to piątka i zobaczymy, co będzie, co nie? Dobra, ale na razie to źle nie wygląda wszystko tutaj. Tutaj kolega ma zakon krzyżacki, a tutaj zakon... Aha, fajnie sojusz tutaj zrobili. Patrzcie, jak to się porusza. Ja nie wiem, co to jest za prędkość, widzowie. Ja bym potrzebował jakiegoś sojusznika. Węgier, chcesz ze mną sojusz? Zaoferuj sojusz, tylko to jest gracz. I nie wiem, czy on się zgodzi. Jest! Mamy! Dobra. Hungry, help me, attack, order. Come to me. Ciekawe, czy się zgodzi, widzowie, w ogóle. Czemu on ma tylko 2000 wojska? Co on zrobi z armią? <laughs> To nie sojusznik nam się wylosował, widzowie. No, trzeba może, bo lepiej było bota wziąć. Aha. Możliwe, że on nie pani Maju po polsku. Dlaczego tak to działa? Czy to jest kwestia tego hosta? Czy coś? Francja tutaj normalnie sobie działa, podbija. A, tutaj on się bije. Czy to oni się tak biją? One minute, okej. Dobra, to może my coś tutaj zdziałamy, co? A, dobra, tu ma 30 koła, dobra, chłop sobie radzi. Tylko czemu ma takie morale? A, bo może zmniejszył wydatki. No ja sobie mogę zmniejszyć na badania. Manpower lepiej, żeby zawsze się gdzieś tam ogarniał. Aha, bo ja punktów dyplomatycznych teraz nie mam na wypowiedzenie wojny. To się będzie tak długo ładować? Kto dał pauzę? Nie no, aktualnie to widzowie ciężko się tak gra, bardzo ciężko. Myślę, że to wiadomo, że tutaj jakiś po prostu weszliśmy sobie do lobby randomowego. No ale trochę tak się nie da. I teraz ktoś spauzował grę. O, ktoś odpalił grę. Czyli kto jest hostem? Francuz. <laughs> A, misklik, no dobra, dobra. Ładnie sobie tutaj zajął. Nice, nice. Dobra, nie, może wyjdźmy stąd, widzowie. O, tu jest jakiś gościu. Jakiś Dio. Dio Mordo. On chce coś tutaj, coś tam grać. Czat. Hello. <laughs> Hello. Jakiś Venom. Lubek, Sap. Aha. Dobra, może ty, ja może wezmę coś innego. Zagrajmy Czechami. Start. Dobra, może teraz będzie to lepiej szło, czy coś. <laughs> O! Gościu z Rosji, widzowie, jest! No nieźle. <laughs> Ale trafiliśmy. O, dobra, pojawiła się w końcu armia. No właśnie z takim gościem pojedynczym to może będzie lepiej grać. Dobra, poprawa relacji tu i z Polską. Cyk, myk, pyk. Przydałoby się coś od razu tutaj szybko atakować. Tylko jakbym tutaj zaatakował... A nie, nic się nie dzieje złego, dobra. Pogorszymy sobie relacje tutaj z jakimiś takimi małymi państwami, które fajnie byłoby zjeść. <laughs> Poland! Pisze I am Polish YouTuber Ryniu. <laughs> No nieźle, śmiesznie, śmiesznie widzowie. <laughs> I record this! Może ten, może będzie na odcinku widzowie. Kyky bro, nice. Ej, ale czemu czas nie leci? Coś się stało? Ty może ja neta nie mam. Nie, no mam. Jakaś synchronizacja czy coś? 24 czerwca ciągle mamy. Ty, coś się zbagowało. Ty, może on się ten... Zhakowali mu internet. Albo zabrali go na front, widzowie. Nie, no tutaj pokazuje, że ten, wysyłam requesty do tego. No czemu czas nie leci? Może sprawdza mnie teraz i zminimalizował grę. <laughs> Hello? Dobra, fajnie sobie z gościem pogadaliśmy. Jak coś, to się nie śmiejcie z mojego angielskiego, bo no coś na razie tutaj no nie działa. A jakbyśmy sami stworzyli lobby, to ja może szybko na Discorda wyślę, publiczny, 4 graczy. Ryniu, nagrywam odcinek, zapraszam. Nie wiem, czy ktoś wejdzie o tej porze, bo co prawda jest chyba 14. A tutaj public i tylko tyle? Dobra, zróbmy lobby. Dobra, ja sobie to wybiorę, rozpocznij grę. Nie wiem, czy ktoś wbije do tego mojego lobby. Ty, a w ogóle to, że mam zainstalowane jakieś mody, to może mieć wpływ na coś? O, ziom! 5542 wbił. <laughs> Siema! <laughs> Ty, chyba na widza trafiliśmy. Pozdro, ziom, jak to oglądasz. <laughs> Ej, ale nie pisz tak brzydko! <laughs> Dobra, dawaj, to gramy we dwóch. Dobra, z Polakiem będzie łatwiej na pewno. Rozpocznij grę. Dobra, napisał, że dobra, rozpocznij grę, okej. I rozpoczynamy giereczkę. Dajmy sobie na trójeczkę. No i dobra, ten czas jakoś tutaj ruszył. Okej. Kurde, kurde. O, dobra, dobra, działa, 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 działa. Dobra, działa, tylko może na dwójkę damy, bo za szybko ten czas leci. O, działa. Dobra, są jakieś lagi, widzowie, z tego co ja widzę. No miejmy nadzieję, że to będzie teraz spoko. Dobra, teraz może coś uda się w końcu coś zagrać. O, jakiś gościu wszedł do lobby, ale on może sobie teraz grać? Jak już zaczęliśmy? Mam nadzieję, że tak. Pazarl, ale neutralny, nic nie wybrał. A, dobra, możliwe, że już ten, dawaj na 5. <laughs> Nie. Dam na 4. Na 4 powinno być git. <laughs> Polecam najpierw ekonomię, mordo. No spokojnie. Jesteśmy rywalami? <laughs> A nie, oni z Czechami gra, dobra. <clears throat> Poprawmy sobie z nim relacje. Sól i wina dają na początek najwięcej pieniędzy. Ten czat mógł być nieco inny. Znaczy w sumie nie jest taki zły, ale jakbym trochę go poszerzył tutaj, żeby był bardziej widoczny. No wiadomo też, to się tak gra z randomami, zazwyczaj się z kimś gra na TeamSpeaku albo coś. No bo dobra, damy na tą piątkę, <clears throat> żeby ten czas szybciej poleciał, żeby pieniądze szybciej wbijały na konto. No na pewno tutaj widzę, że jest jakaś potrzeba, kurde, jakby to powiedzieć, żeby te połączenie było jakby szybsze, lepsze? Nie wiem. Bo aktualnie, ja się trochę czuję jak na pokazie slajdów. Ten czas gdzieś leci. Na pewno jest lepiej, jak grałem u kogoś, co nie? Tutaj jeszcze chyba mogę sprawdzić, jak u niego jest z synchronizacją. No mniej więcej tak samo, on jest tam dzień do tyłu ode mnie. No to jest spoko akurat temat. Chociaż no lecimy tutaj na piątce. Sojusz, jak najbardziej. Mamy sojusznika. Tutaj sobie może na razie te opłaty wszystko zmniejszymy, żeby więcej zarobić. W ogóle szkoda, że nie ma opcji możliwości wezwania wasali w ogóle w tym trybie multiplayer, więc to można by dodać, byłoby spoko. Na pewno kwestia jest taka, że no jakaś optymalizacja się tu by przydała, nie wiem, jakieś lepsze połączenie czy coś. Pamiętajmy, że to też jest beta. Ja też byłoby fajnie, jakby, nie wiem, twórca zobaczył ten mój filmik albo coś Bo no jest tutaj możliwość na pewno rozwoju tego. Bardzo się cieszę, że jest multi, bo to na pewno jest coś fajnego. Ja już tutaj czuję, że ej, jest fajniej niż by się grało normalnie i tak dalej. Ale no działa to na razie słabiutko. Może, nie wiem, zrobić coś, żeby było większe obciążenie na przykład komputera hosta, ale żeby to płynniej działało. Myślę, że spoko. Na taką gierkę, no Age of History 3 nie wymaga jakiegoś sprzętu, no bądźmy szczerzy. Tu się praktycznie teraz na ekranie nic nie dzieje. Ja sobie teraz tak naprawdę czekam tylko na pieniądze, żeby tutaj rozwijać sobie ekonomię. No ale lecimy na piątce, no i jest tak wolniutko. To trzeba się raczej nastawiać na kilkugodzinną rozgrywkę tutaj, moi drodzy. Ja tu powiem tak, World Conquesta to ja tu nie widzę aktualnie. Płynność rozgrywki, co nie? Tu jest teraz istotna, żeby została poprawiona. No my lecimy na piątce, co nie? My lecimy na piątce, na najwyższym poziomie prędkości. A jest to takie, no, powolne. Ale na pewno bardzo się cieszę, moi drodzy, że gra jest rozwijana. Tak czy inaczej trzeba przyznać, że po pierwsze są jakieś tam delikatne takie tam, wiecie, to co czytaliśmy w patchu, czyli tam właśnie takie zmiany pod tytułem, że coś tam trochę naprawiono, tutaj trochę droższe, tą technologię trochę znerfiono, budynki troszeczkę droższe, żeby ta właśnie rozgrywka nie była taka 5-minutowa, no dobra, powiedzmy godzinna. Wejście w multiplayer też bardzo fajnie, więc no ja się cieszę, w jaką stronę idzie Age of History 3. Widać, że tutaj twórca słucha, może nie mnie, ale gdzieś tam jakieś tam słucha graczy, którzy gdzieś tam dają informacje, ej, po prostu, że to jest za proste i tak dalej. Więc mnie to cieszy. Czemu nie mogę budować budynków? Czekajcie, może trzeba wejść jeszcze raz. Okazuje, że mam złoto, a nie buduję. O, teraz zbudowało. Dobra, może czasami trzeba otworzyć. <laughs> Jak ci idzie? Powoli. O i patrzcie, ucina nam wiadomości, dopiero jak się najedzie na nią, bo już XD nie było widać. Polecam ekonomię, szybciej zarabiasz. Wiem, wiem, robię. Dzięki, dzięki za podpowiedzi. To jako host ja muszę patrzeć normalnie. On tutaj prosi o pauzę i nie wiem, czy pauzować, czy nie. Kurde, właśnie zapominam, bo ja tak z automatu czasami włączam pauzę, a zapominam, że teraz są inni gracze i to trzeba o tym pamiętać, żeby za bardzo właśnie nie klikać tej pauzy. Że pamiętać, Ryniu, nie jesteś sam. <laughs> No, host musi być ogarnięty, bo tutaj ktoś będzie chciał pauzę czy coś. O kurde, on tu mocno przegrywa. Ale wygrał, dobra, wygrał. W sumie też mógłbym tutaj ruszyć na jakiegoś swojego wasala. O, nawet byśmy mogli, tylko tak. Wydatki na wojsko w górę. Tutaj jeszcze pogorszymy delikatnie relacje. No bo w sumie tak, aktualnie wasale są ci niepotrzebni w ogóle, co nie? Bo to jeszcze może być spowodować, że cię wciągną w jakąś wojnę, na przykład z Litwą albo coś. No trzeba na pewno, moi drodzy, czekać na kolejne update'y, aż po prostu tutaj Age of History 3 fajnie się rozwinie. No jesteśmy największym producentem wina, tego co widzę. Nice, nice. No tak naprawdę minął ile? Rok rozgrywki? Bo zaczynamy w 1444? Czy nie? Nie, chyba zaczynamy trochę ten. 440. No to 5 lat. Dobra, mogę tutaj atakować swojego wasala, więc to uczynimy. Pyk, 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 jest bitewka. Bitwa akurat idzie spoko, z tego co widzę. Dobra, i sobie teraz co? Wchodzimy sobie. Aha, jakby nie ma pauzy podczas tutaj rozmów pokojowych, więc trzeba dosyć szybko robić to. Okej, fajniutko. Jeden wasal zjedzony. No dzisiaj, moi drodzy, dużo nie zrobimy. Dużo nie zrobimy, ponieważ no, można się pobawić, ale ta tutaj zabawa, no, że tak powiem, nie jest taka najszybsza. Chociaż nie, no, coś tam zarabiać, jakoś to tam idzie powoli.
Tu możemy kolejnego wasala zaatakować i zjeść. Właśnie tutaj brakuje mi tego, żeby ten czat był taki bardziej rozwinięty, że ja na przykład jak mi jakaś wiadomość przeoczy się na przykład od mojego kolegi, no to w razie czego możemy, moi drodzy, sobie tutaj nadrobić czat, co nie? Bo to jest za dużo powiadomień teraz. Albo osobno okienko na czat, to już byłoby całkiem spoko. I okej, mamy kolejnego tutaj wasala zjedzonego. Czemu mam tak dużo punktów? Ciekawe. Ja ciągle zapominam o tych doradcach. Ja nie wiem, co z tym mam, widzowie. To jest po prostu jakaś moja pięta achillesowa. Jak pokonać Rynia? No, to zróbcie tak, żeby zapomniał o tym. <laughs> O doradcach. On nas prześcignął, skubany. Wino! Ukradł mi wino. Chociaż ja może spadłem przez to, że zacząłem wchłaniać wasali, chociaż niekoniecznie. Nie, ekonomię mamy lepszą. No dobra, dobra. Muszę uważać na tego Czecha. To czemu on ma taki? On ma prestiż. A wasale mu dają prestiż, okej. No tak, bo wasale tutaj dają, a ja mam o wiele mniej wasali. Czyli niby jest w rankingu wyżej, a państwo ma jakby słabsze, co nie? Ale to jest właśnie ciekawe w Age of History. Lecimy od razu na Warszawkę. Zniszczyć wrogie wojska. Mego wasala, nawet tutaj do końca ich pobijmy, żeby zniknęli. O właśnie, sobie możemy tutaj teraz poprzejmować. Era odkryć, widzowie. Znaczy da się grać, teraz tak patrzę bardziej, moi drodzy. Da się grać, ale się nie nastawiajcie na to, że to będzie jakoś specjalnie szło szybko. No myślę, że tutaj dwóch graczy jakby się spiknęło, to tak naprawdę możecie sobie fajnie pograć. Na przykład jeden gracz sobie gra tutaj powiedzmy jakimś księstewkiem powiedzmy włoskim, jeden niemiecki, jeden jednoczy sobie Niemcy, drugie Włochy, jeden sobie tutaj na przykład podbija basen Morza Śródziemnego, drugi tutaj na przykład Morze Bałtyckie, Morze Północne, albo na przykład jeden robi Amerykę Północną, drugi Południową, a później jedziecie tutaj w Europę. No jest tego dużo, tylko aktualnie rozgrywka wygląda tak, że trzeba, moi drodzy, poczekać nieco z czasem po prostu. O, dobra, udało nam się zjeść, on tu w ogóle przyszedł do mnie. Siema, ziomek. <laughs> Co ty robisz na mojej ziemi? <laughs> Mam nadal wojnę z nami? Aha, no wiem, wiem. <laughs> Dobra, <laughs> to moje pole. <laughs> No, nie mogę pokoju wziąć, jakieś bugi? Aha, to dziwne. Dobra, weźmy sobie tutaj dyscyplinkę, jak najbardziej, jeszcze jak. No na piąte miejsce skoczyliśmy. Powiem wam, widzowie, że tak śmiesznie, śmiesznie się gra, znaczy fajnie, mi się podoba, naprawdę multiplayer jest bardzo fajny. No i kurde, szczerze na początku byłem tak sceptycznie nastawiony, że myślałem, a może nie będę tego nagrywał multiplayera albo coś, ale myślę, że tak może od czasu do czasu, znaczy na pewno jak wyjdzie już ten multiplayer oficjalnie, to wtedy myślę, że moglibyśmy zrobić jakieś takie gry z widzami, wtedy ja bym dawał info na Discordzie, jeżeli ktoś jest chętny, no to wtedy byśmy mogli robić takie odcinki, na pewno byłyby ciekawsze niż z botami, no bo wiadomo, boty to boty, a gracze to gracze i wtedy można byłoby sobie obserwować co i jak, nawet jakieś właśnie takie, nie wiem, podstaw wojny widzów czy coś, że umawiamy na tą i na tą godzinę, wy się bijecie, ja oglądam, komentuję. Co? Pomógłbyś mi w wojnie? Pewnie! Kogo bijemy? Saksonię. Ok, ok, czekaj. Dorekrutujemy sobie trochę armię, żeby być tutaj bardziej użytecznym dla naszego sojusznika, a później dawaj dla mnie krzyżaka. Czekaj, klikam armią, ale nie mogę iść. Co się dzieje? O, dobra, ruszyłem się w końcu. Aha, nie mam przejścia. Czekaj, mamy z nim sojusz czy nie? Już nie wiem. Dyplomacja. No mamy, to dlaczego nie mogę przejść? A, bo to wasale w sumie. Ale oni mają ten. 1467. Ja w ogóle zaatakuję go?
Zaatakuje. Albo tutaj senior. Dobra, to weźmiemy sobie może najpierw te tereny. W sumie bez różnicy. A właśnie, bo ja nie wiem, czy mam moda na to. Tu, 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 tu. Interakcja. Wyślij zniewagę. Pyk, pyk, pyk. Dobra. <laughs> Gotowy? Dawaj, dobra. No wbijamy się, widzowie, przejmujemy. Dawaj tutaj na armię. Pingi by się przydały, co nie? O, dobra. Tutaj, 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 armia, armia. Bi, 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 bi. Dobrze, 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 połączeni. Let's go. Ja tutaj armię do końca biję. Dobrze, dobrze, dobrze. Elegancko. Dobra, jakoś wyszło, jakoś tak trochę tak nieporadnie, <laughs> ale ogólnie jest git, widzowie. On sobie stoi na Malborku, ja sobie stoję na Gdańsku. Ej, fajnie tak. Fajnie, fajnie, widzowie. Mi się podoba, mega mi się podoba ten multiplayer. Właśnie ciekawe, czy będę mógł Krzyżakowi też zabrać prowincję, bo niby mam moda zainstalowanego, ale nie wiem, czy w ten tryb gry to się łapie ten mod, co nie? Dobra, postaw żądania. Nie, nie mogę. Dobra, dobra, tylko mu zabieram. No i ten. I git. Mamy to. Więc bardzo fajnie. Czy tutaj zostały zwiększone kwoty za miasto i tak dalej? Nie. No to dobra, to sobie akademię tutaj zwiększymy. Wojskową. A gdzie jest jego armia? A, wróciła tutaj. No i spoko. Mamy, moi drodzy, dostęp do morza. Wielka Polska. Ale jakoś więcej punktów, co nie? Nie wiem, czy coś zostało zmienione, że więcej możemy teraz podbijać? Tak mi się wydaje. Fajnie by było, jakby jeszcze ten. A czekaj, mogę zmienić nazwę. O, Ryniu. <laughs> A mogę sobie zmienić kolor? O, zapytamy się go. Spoko, spoko. Widzisz moją nazwę kraju? Ta. A kolor? Inny? Dałem... Aha, okej, dobra, czyli Królestwo Polskie. Aha, czyli nie widzisz, że mam napis. Dobra, czyli on tego nie widzi, widzowie, czyli sobie możemy nazwać na przykład tutaj sobie Królestwo Czech, czyli powiedzmy sobie to jest widz i ja widzę, że to jest mój widz, ale on po prostu tego nie widzi, co nie? Więc ja sobie mogę po prostu tak nazwać, ale oni tego tak nie widzą inni. No dobra, jak się ten widz nazywał, bo już nie pamiętam. Ziom? Ta, ziom, to jest widz ziom. Widz ziom. <laughs> Ja mówię, dawaj bijemy Saksonią, że sojusz mamy, ale ty też masz sojusznika, czyli mnie, a ja sobie już robię armię na ten. Mam, jakie limity mają? 37. No i co? Jak razem za... A... No dobra, dobra, jak nie chcę atakować, to nie. To my sobie gdzieś tu pójdziemy na górę i my będziemy agresywnym narodem polskim. A tutaj coś Austria zareaguje, ale dobra. Chociaż czekaj, tych nie mogę, 61. Hrabstwo mogę zaatakować. Cypru i ci zareagują. Dobra, ty, to dawaj nam tutaj, zrobimy sobie Polskę od morza do morza. <laughs> Spoko, spoko. <laughs> On się boi, że go zaatakuje. Atak na widza, to brzmi jak plan, widzowie. Dobra, lecimy tutaj, moi drodzy. Tutaj od razu wojsko kasujemy. Tam jakieś 19 koła poszło. Dawaj tu szybko, lecimy na nich. Znaczy w sumie można grać tak samemu, co nie? Właśnie jeden gracz może być na jednej stronie świata, a drugi na drugiej i jakoś to by poszło, tak naprawdę. Dawaj na stolicę. O, dawaj tutaj to wojsko, do końca, do końca, do końca. Musimy ich pojechać. Aha, aha, oho. Idą sojusznicze wojska, moi drodzy. Atakują nas! Dobra, to jakieś małe liczby, okej. Tutaj znowu coś idzie. Złapmy to. A, oni się tam kimś sklepią. Dobra, 30 koła, raczej ich pokonamy. No, to jest 15, no to na luzie. Jeszcze ta nasza armia jakościowo jest dobra. 89%, no to zaraz będziemy mogli to zgarnąć. No i już możemy zgarnąć, nawet bez stolicy. Od razu tak po prostu. Ej, my możemy wszystko zgarnąć, widzowie, to jest przepiękne.
<laughs> Ryniu od morza do morza, widzowie. Znaczy, no, rozwój w ekonomii na start nie jest złym pomysłem, widzowie, ale no, podboje też wam dadzą tą ekonomię, co nie? Możesz też czekaj, co? W sumie nawet możecie tutaj sobie puścić przecież autopilota, co nie? Jak wam się, że tak powiem, sterować nie chce. A nie, nie ma! Ty, widzowie! Na tym trybie nie ma to AI. Trzeba samemu. O kurde, kto by się spodziewał takiego utrudnienia w grze. Trzeba samemu sterować wojskiem. O, krzyżaka możemy bić jeszcze raz. Dania zareaguje. Może trochę sobie pozbieram jeszcze pieniędzy, żeby zwiększyć jeszcze bardziej armię. Militarnie jesteśmy dosyć mocni. Jeszcze pieniądze na to wszystko mamy. W sumie fajnie, że się udało tak zagrać z widzem. Dobra, powinniśmy dać radę, co nie? Nawet tutaj z Danią, jak przybędzie. Krzyżak, zobaczmy. 7 koła tylko. Mech, łatwiutko, milutko. Dawaj na Malbork. Oho, dużo idzie, dużo idzie, dużo idzie, ale dobra, mamy szerokość pola bitwy lepszą, dobra, pokonani. I nawet dużych strat nie ponieśliśmy, no ale ta akademia, wiadomo, że tą armię mamy tutaj jakościowo nieco lepszą. Oho, jakiś lag, 27 stycznia, wszystko stoi. Halo? Halo, gierka? Nie no, nie mam pauzy. Ej, wszystko się zwiesiło, widzowie. Czekaj, napiszemy. Halo? Gra ma laga. Czekaj, a może prędkość gry zmniejszyć? Nie no, nie wiem, bo ona stanęła, całkowicie gra stanęła. Pauzy nie ma. Chyba GG. No, gra stanęła całkowicie, widzowie. Dobra, widzowie, no ja się tutaj żegnam z widzem. No niestety, zlagowało, nie wiem, jak to zrobić. A czekajcie, a jeszcze multiplayer? Jakaś synchronizacja? Nie. No nic, musimy niestety, moi drodzy, wyjść, ale no da się pograć, więc jak najbardziej, jeżeli chodzi o to, to no jest fajnie, fajnie, widzowie, można się pobawić. No tylko właśnie trochę to boli, że właśnie, a gdybyśmy chcieli teraz jakby kontynuować grę, a możemy kontynuować tylko po prostu? Nie wiem, nie wiem. Jeszcze to jest, moi drodzy, takie trochę nieogarnięte. Miejmy nadzieję, że dalej będą update'y, które gdzieś tam ulepszą ten tryb, właśnie żeby przede wszystkim nie było lagów. Pamiętajmy, że to jest dopiero beta, więc na pewno tutaj twórca będzie ogarniać wszystkie problemy. Fajnie, że coś takiego się rozwija. Ja myślę, że to w przyszłości no, może spowodować bardzo dużą popularność Age of History 3, bo naprawdę jest fajnie, jak się z kimś gra. Więc moi drodzy, ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Wbijajcie też na drugi kanał, gdzie są inne gierki. Na razie trzymajcie się, hej.